W niedzielę uruchomiono dwa punkty szczepień na dziedzińcu ratusza i w sali przy ulicy Słowiańskiej. W sumie z możliwości zaszczepienia się bez wcześniejszej rejestracji skorzystało niemal 1000 osób w różnym wieku. Słupszczanie mogli wybierać preparaty jedno- i dwudawkowe. Od kilku tygodni jednak liczba chętnych na przyjęcie szczepionki spada i to znacząco. W Redzikowie punkt szczepień działa od 19 kwietnia. Początkowo po pierwszą dawkę preparatu zgłaszało się tam pół tysiąca osób każdego dnia. Teraz najwyżej 200 osób w tygodniu. Nieco lepiej jest ze szczepieniami osób, które muszą przyjąć drugą dawkę. Tych pacjentów w poniedziałek do punktu zgłosiło się 600, do końca tygodnia zaszczepionych po raz drugi będzie kolejnych kilkaset osób. Mimo zmniejszonego zainteresowania punkt w Redzikowie wciąż działa 7 dni w tygodniu, ale może się zdarzyć, że jeśli liczba chętnych wciąż będzie spadała, będą oni przepisywani na takie dni, by było ich jak najwięcej i by nie zmarnowały się szczepionki. A liczbę zamawianych dawek punkt w Redzikowie zmniejsza w porównaniu z poprzednimi tygodniami i miesiącami. Podobnie dzieje się w punkcie w Słupsku. Ten przy ulicy Słowiańskiej funkcjonuje od 5 maja. Początkowo był czynny 5, a potem nawet 6 dni w tygodniu. Dziennie szczepiło się tam 200, a w niedzielę nawet niemal 300 osób. W czerwcu liczba chętnych na podanie preparatu spadała i teraz punkt działa wyłącznie w weekendy, a jeszcze w lipcu planowane jest dalsze ograniczenie czasu jego działalności tylko do niedziel. Chyba że nastąpi odbicie i zainteresowanie słupszczan szczepionkami wzrośnie. Szanse na to są, bo w ostatnich dniach do tego punktu zapisów jest coraz więcej. Wynikać to może z kilku powodów. Braku oczekiwania na szczepienie, większej ilości czasu, obaw przed utrudnieniami podczas wyjazdów na wypoczynek, czy w końcu z powodu coraz częściej pojawiających się głosów, że jesienią za szczepienia przeciw COVID-19 trzeba będzie płacić.